W zespole gorzowskim V B W Arka Gdynia, Kunek, Bazan, Gustafsson, Bercz. Kibiców tutaj, że przyjechali za swoją drużyną, aby zapewne oni liczą, aby tutaj oglądać dekoracje. Gorzowianki nie zamierzają tutaj łatwo się poddać, mimo wciąż ten mecz, tę rywalizację już tutaj w Gorzowie, w hali Akademii Jakuba z Paradyża i tu Makurat. Zdecydowała się na rzut z dystansu. Anna Makurat, to była bardzo dobra decyzja, ale już wszystko gra, wszystko działa. Cały czas jesteśmy. No to może kosztować Gorzowianki kolejne punkty. Czy tak będzie? Tak będzie! Morgan Bercz. To właśnie Gdynianki pod koszem. Szybka, sprawna akcja Gdynianek. Pięknie, proszę Państwa. No, oglądamy Courtney Hart. Bez problemu Courtney Hart. Lami. Ale to Gdyni trzydzieści jeden do trzydziestu trzech. Bercz do Gustafsson. Gustafsson znakomicie. Mają tutaj szansę na doprowadzenie do remisu, a proszę bardzo, przepycha się tutaj Courtney Hart i teraz Makurat, Jones, Matkowska, Makurat, znów rzut za trzy, ależ akcja zespołu gorzowskiego. Pro... Niestety. Gorzowianki. Jones rzuca, Kastanek fauluje. szesnaście sekund i Gdynianki. Kastanek rzuca z dystansu. Można powiedzieć, że nieco rehabilituje się ta zawodniczka, ale patrzymy, co się dzieje pod koszem gorzowskim. Stephanie Jones. czterdziesty ósmy punkt. I od razu szybka odpowiedź Marisy. Trzy punkty, trzy punkty. Strata Greczynki grającej w zespole z Gdyni, Ewelina Śmiałek. No, po stronie zespołu gorzowskiego, no teraz rzuca Courtney Hart. Dwa punkty za Liparciu. Wegić do Gustafsson. Gustafsson przedziera się pod koszem. Jeszcze w zapasie Gdynianek. I to one przy piłce. Gustafsson zabl...
Aby już ten mecz rozstrzygnąć, właśnie to robi. I właśnie to robi. I A w zespole gorzowskim po szesnaście punktów mają e, Anna Makurat i Karcz dwa, ale widać rotację dużą w tym zespole. Odpoczywały zawodniczki, no i to już to oznacza, że już gorzowianki dziś kończą e, ten e, sezon, ale nie oddają. jedenaście sekund, dziesięć, e, Makurat. I dwa punkty, dwa, e, pięć, sześćdziesiąt trzy do sześćdziesięciu dziewięciu. I koniec! Koniec, proszę Państwa, tego spotkania. Tak jak mówiłem, Gdynianki zdobywają tytuł wicemistrza Polski, drugiego wicemistrza Polski. Na trzecim miejscu V B W Arka Gdynia kończy ten sezon na tym czwartym nieszczęsnym.